Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Stara strzelnica w Zbrudzewie to miejsce kaźni, a przez kilka lat także miejsce spoczynku 12 mieszkańców Śremu, którzy zostali zamordowani przez hitlerowców 8 listopada 1939 roku. Była to potajemna egzekucja, kolejna na przestrzeni niespełna 3 tygodni.
Wszyscy pamiętamy o egzekucjach w wielkopolskich miastach, które odbyły się 20 października 1939 roku. I wielu myślało wówczas, że to koniec tej strasznej, zbrodniczej akcji. Jednak już 8 listopada okazało się, że to były nadzieje płonne. Tu w tym miejscu, w którym się dzisiaj spotykamy, miała miejsce egzekucja na 12 obywatelach ziemi śremskiej. Mieli być anonimowymi, bezimiennymi ofiarami, zakopanymi w leśnym dole. Dopiero ekshumacja w 1945 roku i przeniesienie szczątków na cmentarz przy kościele farnym uczyniło ofiary znanymi.
Zbrodnia w Zbrudzewie miała miejsce po kolejnym fikcyjnym procesie sądowym. Mężczyźni zostali oskarżeni o znęcanie się nad internowanymi Niemcami. Do informacji i dokumentów na temat jednej z ofiar, Stanisława Wojciechowskiego, dotarł lokalny miłośnik historii Sebastian Ignasiak.
Po wkroczeniu wojsk niemieckich do miasta został aresztowany już pod koniec września, czyli szybciej niż dotychczas sądzono. Nie wiemy, czy sam fakt przynależności do Straży Obywatelskiej i konwojowania niemieckich więźniów był powodem jego aresztowania i późniejszego rozstrzelania. Wiadomo jednak, że podczas przemarszu internowanych Niemców przez Śrem Niektórzy z Niemców zostali dotkliwie pobici przez lokalnych mieszkańców. Wciąż pozostaje zagadką, czy Wojciechowski miał w tym zajściu jakiś udział.
W piątkowej uroczystości wzięli udział samorządowcy, reprezentanci organizacji, a także uczniowie pobliskich szkół i mieszkańcy. Uroczystości w Zbrudzewie zorganizowało Muzeum Śremskie. Zgromadzeni uczcili pamięć bohaterów, składając na pomniku kwiaty i znicze. W tym samym miejscu 85 lat temu znajdowała się mogiła, którą wykopali więźniowie. Zanim zasypali ciała ziemią, otrzymali rozkaz przykrycia ich gałęziami. Zbrudzewska strzelnica była miejscem spoczynku 12 Śremian przez ponad 5 lat. Dopiero w 1945 roku na śremskim rynku zorganizowany został uroczysty pogrzeb, a 12 mężczyzn pochowano w zbiorowej mogile obywateli rozstrzelanych 20 października, która znajduje się przy śremskiej farze.